Dziś kolejna propozycja dla osób starszych, tym razem jest to marka Maxcom, model M M siedemset dwadzieścia B B Comfort. Jest to ulepszona wersja tego modelu. On już był produkowany dawno temu, dokładnie nie pamiętam, chyba dwa tysiące siedemnasty, może nawet wcześniej. Jeśli chodzi o zestaw, bardzo tutaj bogaty, słuchawki trzy i pół jack, kabel do ładowania, ładowarka i podstawka do ładowania. Z tego co wiem, telefon jest produkowany przez polską markę. To bardzo ciekawe. Podobnie jak MyPhone, Maxcom to z tego co mi wiadomo polskie marki. Taka stacja dokująca, podstawka bardzo ciekawa w tym przypadku. No i ta książeczka informacyjna, jak użytkować telefon. Dobra. Przechodzimy sobie dalej. Teraz zobaczymy wszystkiego podstawowe funkcje, co on potrafi i jak sprawdzi się dla osoby starszej. Z boku widzimy ładowanie niestety mikro U S B tego starszego typu, latarka bardzo praktyczna i klawisz blokujący klawiaturę, też bardzo praktyczny. Ściszenie, podgłaszanie, trzy i pół jack i otwory na smycz. Fajna sprawa. Na odwrocie widzimy S O S i aparat fotograficzny, w tym przypadku prawdopodobnie V G A. I złącze na podstawkę stację dokującą. I tak ona wygląda. W taki sposób ładujemy telefonik. Ciekawy naprawdę dodatek w tym telefonie. Teraz zobaczymy sobie pod baterią, jaką posiada pojemność, kto ten telefon wyprodukował. Maxcom. Jak widzimy, Tychy. Także w Polsce telefon obsługuje karty pamięci, ale w tym przypadku to ja włożyłem akurat dwa gigabajty. Dokładnie nie wiem, do jakiej pojemności ten telefon sobie poradzi. Tutaj nie oczekiwałbym bardzo dużych pamięci, z tego względu, że za bardzo tutaj nie mamy nic ciekawego do zaoferowania, jeśli chodzi, nie wiem, o jakieś jakościowe M P trzy, bardzo dobrej jakości aparat i tak dalej. To nie cho-, to nie o to chodzi w tym telefonie.
Jak wcześniej zobaczyliście, również wejście na kartę SIM jest te, na tą największą kartę, która jest w zestawie od nowości, jak kupujemy startówkę. Latarkę możemy sobie włączyć z boku, ale tylko i wyłącznie przy telefonie niezablokowanym. Latarka w tym przypadku jest dość słaba, porównując go do MyPhone Hello trzy jest o wiele słabsza. To na pewno sobie sprawdzałem. Jeśli chodzi o pliki, to jak widzimy, tutaj mamy akurat w tym przypadku pliki zdjęciowe. Zrobimy sobie takie przykładowe zdjęcia. Od razu mówię, że jeśli chodzi o aparat, to jest bardzo słaby. Taki podstawowy. Bez autofokusa. Prosty, chyba V G A nawet, jak, jak sobie sprawdzałem na internecie. Radio, podobnie jak w MyPhone Hello trzy, również działa bez słuchawek. Bardzo ciekawa, fajna opcja, bardzo mi się to podoba. Wiadomo, ona tylko działa, gdy się bardzo blisko tego punktu nadajnika radiowego. W innym przypadku działa bardzo dobrze na słuchawkach. W moim przypadku słabo to działa, dlatego że akurat mieszkam w takim nietypowym miejscu, gdzie nawet ciężko znaleźć zasięg radiowy. Tu musiałbym mieć dobrą antenę, bądź wypuścić całkowicie ten kabel. To pewnie by działało.
Kapelę utworzyłem tego mojego dziadka, ale jeszcze muszę, myślę nad tym, żeby otworzyć tę kapelę, dwa saksofony, perkusja i gitara basowa. O, tak.
Ustawienia S O S. Jak widzimy, wszystkie informacje, nazwisko, choruje na alergia i tak dalej. Bardzo ważna opcja, którą poszukują chyba wszyscy, którzy chcą kupić sobie taki telefon dla osoby starszej. Ustawienia odpowiedniego klawisza pod numer telefonu alarmowego bądź do znajomych, do bliskich i tak dalej. Jest to chyba jedna z najważniejszych funkcji tego typu telefonów. Możemy ustawić S O S, żeby był aktywny lub nie. To też bardzo ważne, bo często można przypadkowo sobie włączyć tą, ten klawisz niepotrzebnie, a nie byłoby wesoło, gdyby się co chwilę włączali i informowali tam pogotowie czy policję, że jesteście w tarapatach. Dyktafon w tym przypadku jest, odtwarzacz jest.